Siema, moi drodzy, ja jestem Arhimonde, a to jest kolejny odcinek z serii Survival Games. Tak, zanim przejdziemy, skoro mam takie kilka ogłoszenia, nie? Ogłoszenia takie minimalne. Nie wiem, z 2 minuty to zajmie. Dobra, słuchajcie. Skoro tamta seria miała 7, 8, 6 odcinków, to serie będą powstawały w taki sposób, że na przykład albo 5 odcinków, albo 7 odcinków, 10, albo wcale. Albo jakieś tam lightowe, ale mniejsza o to. Chodzi mi o to, żeby nie było czegoś takiego, że seria jedna ma 10, a druga ma 4, czy tam 5. Nie? Chodzi mi o to, aby wasz ten czas oglądania i w ogóle te wszystkie komentarze, żeby to miało jak najlepszy sens. Jeśli wam się podoba ten tryb, bardzo zapraszam na ten serwer, możecie z niego korzystać, ale to też jest mniejsza o to. Chcę wam powiedzieć jedną rzecz, jedną. Tak. Odcinki będą, jeśli serwer jest zaczepisty, zajebisty, wszystko jest tam dobre, to jest 10 odcinków. Jeśli serwer jest, no, można powiedzieć dobry, to będzie 7 odcinków. Jeśli serwer jest taki sobie, to będzie 5 odcinków. Ten serwer Survival Games nie jest tak zaczepisty, o, żeby nagrywać aż 10 serii. What the fuck? Dobra, Bóg. Żeby nagrywać aż 10 odcinków, a więc ten film będzie decydujący. Jeśli mi się uda wygrać dwie arenki, albo przynajmniej jedno, będzie 7 odcinków. Jeśli przegram wszystkie, to i będzie 5 odcinków. A więc w takim układzie zabierajmy się do roboty, widzimy się po cięciu już na arence. Ja jestem już po cięciu, jesteśmy na arence. Nie znam dokładnie, nie przeczytałem nazwy, ale i tak jeszcze jedna sprawa. Jeśli będzie 100 subskrypcji na moim Ojeju. Jeśli będzie 100 subskrypcji na moim kanale, spodziewajcie się mojej twarzy. Mimo rozwalonej kamerki postaram się coś nagrać. Kurde, no nie będę przeklinał już, bo wiecie, żeby zaraz nie było, że tutaj nikt mnie nie ogląda. O ja walę, skubany dziad. To pokazuję swoją twarz mimo zepsutej kamerki. Jeszcze nie wykupiłem sobie nowej, ale musicie mi uwierzyć, że te kupywanie kamerek nie jest proste, bo ja muszę wybrać... Cześć. Muszę wybrać idealną. O ile mnie nie zetnie, to spadnę. No on też spadł. Jeśli wybiorę słabą, no to jaki to będzie sens? Muszę wybrać idealną, która nic nie będzie, bo teraz jak tą kupiłem, to jestem z niej bardzo, kurde, jestem bardzo z niej zawiedziony. Ale postaram się, ale pamiętajcie.
Uciekam. Pamiętajcie, ma być 100 subskrypcji. 99 subskrypcji. Subskrypcji. Nie będzie jeszcze odcinku z kamerką, ale jak będzie przynajmniej 100 subskrypcji, przynajmniej. Nie mniej, ale 100. Musi być przynajmniej 100. Naprawdę, musi być przynajmniej 100. Wtedy będę pokazywał swoją twarz. Ten co tam do cholery robi? Widzicie to? Ha! No. Dobra, nie będziemy się tu... Ej. To tam da się zejść? What the fuck? Dobra, nie po to tu przyszliśmy. I tu pusto. No jak zawsze. Albo jedną arenkę wygram, to będzie 7 odcinków. Przynajmniej, żeby nie było obciach. Tamten ci zaraz uderzi. Idziemy go zabić. Jeśli jedno przegram, a jedno wygram, no to wiecie. O kurde, już się dusił. To będzie 5 odcinków, nie? I znowu lightowe, Wojownicy versus Potwory, tak. Pozdrawiam takiego gracza. Nie powiem wam szybko tego niku, przeliteruję wam. 956 zombie 956. Znacie go, to jest aż taki nick trudny do zapamiętania nie jest. Tylko najgorsze, kurde, że ja tutaj... I tu żadnych nie mam. Może na statku. Statek nasz wybawca. Podejrzewam, że więcej z tej ręki nie będzie. No może coś się zmieni. Za 7 minut i 3 sekundy. No nie wiem, czy coś się zmieni. Zobaczymy, pożyjemy. Podejrzewam, że umrzemy zanim dożyjemy. Póki co cieszymy się życiem minecraftowym. Jak sami widzicie, że jest 21. Już tam minut. Kurde, no idziemy na pałę tam. Uuu, men, nara, nie, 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 nie. <laughs> Dobra, już mamy 5 odcinków, szkoda. Chyba czwarty odcinek. Jeśli to będzie już naprawdę czwarty, no to może przedłużę do tej siódmej, bo to niewiele liczb. Dobra. Sandras. Sandras. No dobra, to poczekajcie, to poczekam na nich. A więc cięcie. Jesteśmy już po cięciu, moi drodzy. Tak, znowu mapa Sandras. 5 sekund i lecimy. Up, ja teraz się zamknę na chwilę.
Dobra, bierzemy butki, sałaputki. O, bierzemy mieczyk, mieczyk. Dobra, spodenki. Założymy sobie złote. Nie wiem, które lepsze. Pierwsze lepsze, nie? Jak to mówię. Dobra, i teraz patrzymy, czy nikt za nami nie idzie. O kurde, aby tamten z Deksem za nami nie szedł. A będzie wszystko w porządku. Dobra, oni się tam wszyscy popchali. To był właśnie bardzo duży błąd. Ej, zauważyliście, że ja nigdy nie sprawdzałem tego pokoju? Czy sprawdzałem? Sprawdzałem. No, ale nawet jakbym nie sprawdzał, to by nie miałem czego tam iść, ponieważ nic tutaj nie było. Dobra, może... Właśnie, ja na ostatnich odcinkach jak grałem, nie sprawdzałem właśnie tych tutaj dziur. A w sumie jak oglądałem sam siebie, no sam siebie, nie? Pomyślałem, a może coś tych kurde w tych dziurach jest, nie? No nie, nadal to jest zbugowane, nie będę się z tym bawił. Może nawet i zrobię teraz takie same dwa odcinki jak z Wojownicy vs Potwory. Z Wojownicy vs Potwory, jeśli oglądaliście to, jeżeli. Bardzo bym był zadowolony, jakbyście to obejrzeli, żebyście wiedzieli, o co mi chodzi. Jeśli nie, teraz nie wiecie i teraz to oglądacie, to radzę wam się przerzucić chyba na 8 czy tam 7 odcinek z tej serii. 8 i 9, przepraszam, 8 albo 9 odcinek z tej serii, będziecie widzieli. Na jednej ręce gram dwie rundy, a więc to samo zrobię właśnie, to samo zrobię teraz. O, mamy skrzyneczkę. Jeśli nikt za nami nie idzie, nikt, zaraz zabijemy to świnię, która tutaj łazi. O, łuk. Tak, jeszcze tylko żeby... No tak, jeszcze zejdź, kurde, do kosmosu, nie? Dobra, w sumie nigdy nie łaziłem. Może coś ciekawego będzie nam się tutaj trafiało. A więc... O, widzicie? O. Jak miło. A więc wiecie, widzimy się, jak będzie już tak przynajmniej z 9 minut równo, to będziemy się widzieć tak samo jak na Wojownicy vs Potwory. Myślę, że oglądaliście i wiecie, o co mi chodzi. Naprawdę, jeśli nie oglądaliście Wojownicy vs Potwory 8 czy tam 9 odcinek, myślę, że to chyba 8, no to wbijcie i przynajmniej usłyszcie te słowo, że podzielę to na dwie części, bo tam mówiłem z pewnością. Dobra, nie będę tu ten i widzimy się po cięciu, bo tutaj ktoś do mnie idzie. Hello, znowu po cięciu. Ja tu widzę skrzynkę, do której nie ma dostępu. Widzicie? Ale chyba, że tu górą. No. Mimo wszystkiego się nie da tej skrzynki też. Dobra, mniejsza o to. A więc tak jak mówiłem, to już jest 9 minut, a więc widzimy się już w drugim odcinku z tej serii, czyli tak jak na Wojownicy vs Potwory, już nie będę wam tego tłumaczył, bo to będzie czwarty raz, a więc do zobaczenia i cześć!